Wyciszenie ściany. Etapy wykonania adaptacji akustycznej z płyt gipsowo-kartonowych Norgips ACOUSTIC typu A. W celu wyciszenia pomieszczeń od niepożądanych dźwięków pochodzących od głośnego sąsiada, dźwięków bytowych, dźwięków zewnętrznych i innych, należy wykonać adaptację akustyczną istniejących przegród przez wykonanie ściany osłonowej dźwiękoizolacyjnej z płyt gipsowo-kartonowych akustycznych Norgips ACOUSTIC. Pierwszą czynnością jest wytrasowanie miejsca przebiegu ściany akustycznej, która jest również stosowana jako obudowa szachtu instalacyjnego. Trasując położenie ściany osłonowej, należy uwzględnić, że profile muszą być odsunięte od istniejącej ściany o minimum pół centymetra. Po zmierzeniu długości i wysokości ściany docinamy na odpowiednią długość profile UW i profile CW. Długość profili CW powinna być o 1,5 cm mniejsza od wysokości ściany. Pod profile UW i skrajne profile CW przyklejamy taśmę uszczelniającą, która korzystnie wpłynie na poprawę izolacyjności akustycznej. Przygotowane profile przykładamy w wyznaczonym miejscu i wiercimy przez nie otwory pod kołki do szybkiego montażu, oddalone od siebie maksimum co 80 cm. W taki sposób mocujemy profile UW do sufitu i podłogi oraz profile CW do ścian bocznych. Docięte na odpowiednią długość profile CW, zwane także słupkami, wsuwamy pomiędzy profile UW. Osiowy rozstaw profili CW nie może przekraczać 60 cm. Bardzo ważne jest wypełnienie pustych przestrzeni pomiędzy słupkami, płytami lub matami z wełny mineralnej w celu uzyskania jak najwyższej izolacyjności akustycznej budowanej przegrody. Należy zwrócić szczególną uwagę na dokładność ułożenia izolacji. Następnie docinamy płyty gipsowo-kartonowo-akustyczne ACOUSTIC na odpowiednią długość, która powinna być o 2 cm mniejsza od wysokości ściany osłonowej. W miejscu montażu układamy dwie podkładki z płyt gipsowo-kartonowych i stawiamy na nich płytę, którą przykręcamy do profili CW. Maksymalny rozstaw blachowkrętów mocujących pierwszą warstwę płyt nie może przekraczać 75 cm, zaś ich długość powinna być o 10 mm dłuższa od łącznej grubości przykręcanych płyt. W przypadku płyt gipsowo-kartonowych o grubości 12,5 mm stosujemy blachowkręty FI 3,5 mm na 25 mm.
Połączenia pionowe wypełniamy wybraną masą konstrukcyjną Norgips. Po wyschnięciu masy szpachlowej przykręcamy drugą warstwę płyt gipsowo-kartonowych ACOUSTIC w taki sposób, aby połączenia pionowe drugiej warstwy były przesunięte względem połączeń pierwszej warstwy o minimum 40 cm. W przypadku płyt gipsowo-kartonowych o grubości 12,5 mm stosujemy blachowkręty FI 3,5 mm na 35 mm w rozstawie maksymalnym co 25 cm. Na połączenia pionowe płyt z krawędzią Norgips S nanosimy wybraną konstrukcyjną masę szpachlową Norgips na szerokości około 10 cm, a następnie wtapiamy w nią taśmę zbrojącą z papieru lub włókna szklanego. Po wyschnięciu nanosimy na spoinę drugą warstwę konstrukcyjnej masy szpachlowej Norgips. Szpachlujemy również miejsca przykręcenia płyt za pomocą blachowkrętów. Bardzo ważną sprawą jest dokładne zaszpachlowanie styku płyt z przegrodami obwodowymi, czyli ścianami i stropami. Po wyschnięciu warstwy konstrukcyjnej na wszystkie połączenia płyt nanosimy wybraną finiszową masę szpachlową Norgips na szerokości około 20-25 cm. W celu uzyskania jednorodnej i bardzo gładkiej powierzchni oraz podwyższenia izolacyjności akustycznej budowanej ściany osłonowej nanosimy wybraną masę finiszową Norgips na całej powierzchni ściany osłonowej. Po wyschnięciu masy szlifujemy powierzchnię w celu wyrównania jej i wygładzenia. Tak wykonana adaptacja akustyczna skutecznie wycisza istniejącą ścianę, zapewniając wysoki komfort akustyczny pomieszczenia. Stosując technologię firmy Norgips, budujemy łatwo i szybko ściany osłonowe, które stanowią okładzinę ścian i konstrukcji oraz stosowane są do zabudowy szachtów windowych i instalacyjnych. Wykonane są na niezależnej konstrukcji i dlatego posiadają wysoką izolacyjność akustyczną. Są barierami ogniochronnymi, a ich gładkie powierzchnie można wykończyć, stosując farby, tapety lub okładziny ścienne.